Drodzy widzowie, dzisiaj obejrzymy z Wami rozdrabniacz do tworzyw sztucznych Grindex 7. Rozdrabniacz jest przeznaczony do rozdrabniania różnych typów tworzyw sztucznych, butelek plastikowych, rur, kartonu, styropianu, odpadów obróbki drzewnej i wiele innych. Grindex jest prosty w eksploatacji, dzięki swojej obudowie łatwy w obsłudze. W komplecie rozdrabniacza jest zbiornik na kółkach do gotowego produktu. Rozszerzone okno załadowcze wyposażone w osłonę, co pozwala bezpiecznie i lekko załadować produkt. Stabilna obudowa rozdrabniacza jest wyposażona w kółka, co daje możliwość lekko i szybko transportować sprzęt na zakładzie produkcyjnym. Górna część rozdrabniacza jest zrobiona z grubej stali, co zabezpiecza nam dużą żywotność urządzenia. Silnik zamontowany mocą 7,5 kW i prędkość obrotów rotora to 600 obrotów na minutę. Noże są zamocowane za pomocą specjalnego wspornika na rotorze. Wykonane są z stali hartowanej i zaostrzone pod kątem dla najlepszej wydajności. Nawet po wielokrotnym ostrzeniu noży wydajność nie spada. Frakcja wylotowa zależy od zamontowanego sita. Na życzenie klienta montujemy różnego typu sita o wymaganej wielkości oczek. Dziękuję za obejrzenie wideo. Daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienie, żeby nie przegapić naszych nowych filmików. Jeżeli jesteś zainteresowany lub masz pytanie, zadzwoń pod numer, a nasi menedżerowie pomogą Ci wybrać produkt do Twoich potrzeb.